Temat sprzętu, e, w czymś trzeba biegać. E, twoje ulubione buty, czy powiedz mi, ile, ile par butów musiałaś mieć ze sobą na, na e, biegu Kreta?
Wzięłam cztery pary butów, ale korzystałam z dwóch. Jedne, które totalnie mnie zasko- zaskoczyły, bo nie spodziewałam się, że będą tak fantastyczne. Biegałam w nich wcześniej, dosyć sporo nawet kilometrów, ale kupiłam je całkowicie przypadkowo.
Mhm.
Buty z Kalambii, które mają dosyć agresywny bieżnik,
Mhm.
a drugie na wysokim dropie buty, które miesiąc czasu miałam, buty firmy Altra. Dotychczas biegałam w butach Hoki.
Mhm.
Kupiłam Altry ze względu na bardziej agresywny bieżnik. Powiem tak, obie pary się bardzo dobrze sprawdziły, aczkolwiek jeżeli chodzi o wytrzymałość, to buty Altry no, nie do końca spełniały, no nie spełniły moich oczekiwań, ponieważ <laughs> wyglądają tak, jakby miały przynajmniej pięć lat, jak dla mnie. Natomiast buty Kalambii super, naprawdę, wyglądają jak nówki sztuki, po prostu super. To, co jest najważniejsze, to agresywny drop, jeżeli chodzi o mnie, dlatego że tutaj warunki były bardzo zmienne, było błoto, było, był śnieg, był lód, było dużo też asfaltu, bo umówmy się, trzeba było między tymi niektórymi miejscowościami pokonać dane kilometraże.
Mhm. Tak.
Było też dużo krosu, więc dla mnie te dwie pary butów były optymalne.
Mhm.
Do tego dziesięć par skarpetek, które zmieniałam naprawdę mocno na bieżąco. Bardzo tutaj dziękuję właśnie mojemu supportowi, bo tak naprawdę oni o to dbali.
Mm, jasne.
Jeżeli chodzi o ubrania, to hmm, para leginsów, para spodni. Powiem szczerze, ja biegam w tym, co jest wygodne. Absolutnie już nie zwracam, kiedyś patrzyłam tak na to firmy, teraz zwracam uwagę na to, żeby to było wygodne i funkcjonalne.
Mhm. Chyba kwestia, żeby nie odcierało przede wszystkim, bo to jest, to jest klucz tutaj, że takie otarcie może być po prostu e, no, niż, niwelować przyjem-, przyjemność, niwelować możliwość, w ogóle możliwość biegu tak naprawdę.
Dokładnie, tak. Dokładnie tak, chociaż y, powiem, że biegłam większość biegu w kurtce i bluzce od mojej siostry, która przywiozła mi to totalnie na bieżąco y, i sprawdziło się rewelacyjnie, więc y, nie, y, myślę, że y, po prostu y, muszą być to rzeczy dobre jakościowo, tak?
Mhm.
Myślę też, że ważniejsze czasami od jakości tych rzeczy jest zmienianie tych rzeczy, bo przy tak długim biegu Przynajmniej z mojego poziomu, moment, kiedy mogłam sobie zmienić po ponad dobie te rzeczy, które no nie są pierwszej świeżości, umówmy się, bo bieg jest bardzo ciężki, to jest coś, co dało mi też nowe życie.
Mhm.
Więc y, trzeba y, na taki bieg wziąć ze sobą parę kompletów y, odzieży.
Jasne.
Y, to na pewno nam pomoże taki bieg ukończyć. Y, odzieży sprawdzonej. Y, do tego miałam kijki, plus jeden kijek zapasowy, dlatego że też musimy pamiętać, że przy takim podłożu taki kijek może nam się zawsze złamać, więc warto ze sobą mieć zapasowy kijek.
Mhm. Tak.
Miałam nakładki biegowe, które na lodzie przydały mi się na końcu trasy, bo właśnie na Ślęży już tej czwartej nocy dla mnie było ślisko, wolałam sobie te nakładki na spokojnie założyć i dzięki temu szybciej pokonałam ten odcinek. I miałam też pięć par rękawiczek, miałam łapawice puchowe, które bardzo mi się przydały na Śnieżce, miałam kominiarkę, pięć czapek, cztery bafy, to chyba tyle ze sprzętu.
Okej, czyli taki większy plecaczek, można powiedzieć.
Wiesz co, tak, no, też miałam puchówkę.
<laughs>
Puchówkę, która też mi się właśnie świetnie sprawdziła, ją zawsze miałam przy sobie, dlatego że przy zmiennych warunkach taką puchówkę zawsze można na siebie nałożyć i nawet rozpiętą, jak ją masz, to ona też pomaga ci to, tą termoregulację ogarnąć.
Mhm. Tak. Dominika, jak będzie wyglądał twój najbliższy miesiąc? Czy dochodzisz do siebie, wracasz do swojej homeostazy, czy faktycznie zaczynasz już tak szybko e, kolejne treningi?
Czy teraz y, mój trener y, narzucił mi tydzień wolnego całkowicie i powiem, że y, chętnie z tego korzystam, y, ale od poniedziałku już wracam normalnie do treningów.
Mhm.
Y, Wiadomo, że to na początku będą treningi lżejsze niż zazwyczaj, niż te, które wykonywałam w przygotowaniu jakby do biegu Kreta, ale za miesiąc mam zawody, więc też na dwieście czterdzieści kilometrów.
Tak.
W tym roku tak naprawdę głównie mam zaplanowane takie bardzo długie wybiegania w zawodach. Na to się nastawiam. Jest to bardzo wymagająca trasa, więc wiem, że muszę się przyłożyć, bo nie ukrywam, że boję się tego biegu pod kątem technicznym.
Mhm.
Są mocne szczyty pod kątem zbiegów, przykładowo nasz szczebel, tutaj Mogielnica, więc dużo kamieni, luźnych kamieni i chciałabym się do tego biegu bardzo dobrze przygotować.
Mhm. Tak. E, jak się nazywa bieg i kiedy się odbywa?
To jest bieg Ultra Trail Małopolska, odbywa się w okolicach dwudziestego maja.
Mhm.
Więc już no, miesiąc czasu tak naprawdę, niewiele mi czasu zostało. No ale mam nadzieję, że jestem przygotowana. Chciałabym tak do, doszlifować się. Ja bardzo lubię Beskid Wyspowy. Nigdy nie przypuszczałabym, że zakocham się w tych górach. W zeszłym roku miałam okazję pokonać wspaniały bieg sto mil Beskidu Wyspowego.
Mhm.
Bieg organizowany przez Agę Faron. Ja bardzo Wam polecam ten bieg.
Mhm.
Akurat udało mi się wygrać ten bieg. To był bieg, który pokazał mi cały wachlarz Beskidu Wyspowego, począwszy od szlaku sadów, który zupełnie był mi nieznany. Biegło się przez sady, takimi pięknymi miejscowościami, z cudownymi ludźmi, którzy nam naprawdę kibicowali, a później były te wszystkie szczyty typu właśnie Mogielnica, Łopień, naprawdę wymagające szczyty. Części z nich w ogóle nie znałam. Przyznam, bieg trudny, bo naprawdę biegowy bieg.
Mhm.
Nie, nie, mimo że mówi się czasami, że my na ultra chodzimy, ten bieg naprawdę ja biegłam. Żeby ukończyć go w dobrym czasie, trzeba było cały czas napierać do przodu i to było bieganie. Więc jeżeli chodzi o Beskid Wyspowy, myślę, że to są jedne z bardziej wymagających gór. Oczywiście odhaczam absolutnie Tatry, bo dla mnie to jest zupełnie inna liga. Ja tutaj mówię o typowo, ja jestem amatorką, więc z mojego poziomu w ogóle nie tykam się tematów związanych właśnie ze skyrunningiem.
Mhm.
Dla mnie te dziewczyny, które to robią, to ja mogłabym im stopy całować, bo dla mnie to są mistrzynie.
Mhm.
Jak ja widzę, jak one pokonują takie biegi jak Ultra Grind Tatr, jak zawodniczki jak Kasia Solińska, to są dziewczyny jak Miśka, to są dziewczyny, które po prostu ligą dla mnie, no ja patrzę, podziwiam i tylko się inspiruję tym, co one robią, bo dla mnie jest to niewiarygodne.
A jak chodzi o Beskid Wyspowy, to ja sam kiedyś złapałem za mapę i e, spostrzegłem, e, że te góry są tak poukładane, że jakiekolwiek trzy góry byście zaplanowali na przykład przebiec, mówimy to o dużo krótszym formacie, to będzie mniej więcej, powiedzmy, może to być Śnieżnica, Mogielica, Ćwilin. I to będzie dwadzieścia, zawsze to będzie dwadzieścia pięć kilometrów i dwa kilometry deniwelacji. Jeżeli wybierzecie sobie Lubogoszcz, Szczebel i Luboń Wielki, Będzie to znowu dwadzieścia pięć kilometrów i dwadzieścia, e, dwa tysiące metrów, e, deniwelacji. Także Beskid Wyspowy jest geometryczny.
Dokładnie. Jest geometryczny. Ja akurat mieszkam tuż koło Lubonia Wielkiego i zawsze tak z okna mówię, ojeju, taka niepozorna górka, to ja sobie wyjdę na takie wybieganie, mówię, pójdę sobie jeszcze tam szczebel, sobie może do Kasinki sobie zbiegnę z powrotem. No i za pierwszym razem, jak ja to robiłam, ja mówię, Jezu, co to w ogóle jest? Ja mówię, to jest, to jest nie do ogarnięcia.
Dominiko, e, bardzo dziękuję Ci za odwiedziny.
Również dziękuję, naprawdę. Jest to mój, no moje pierwsze spotkanie w takiej konwencji. Bardzo Wam dziękuję, że zauważyliście to, że biegłam tyle godzin. Jednak biegłam cztery dni, <laughs> cieszę się, że to było zauważalne. Przy okazji też chciałam podziękować wszystkim, którzy pchali moją kropkę i pchali tych dziesięć kropek do mety. To było wspaniałe, co zrobiliście. Bardzo Wam za to dziękuję. I też przede wszystkim też dziękuję swojej rodzinie i organizatorom biegu Kreta.
Ski Run Fun, a waszym gościem była Dominika Cieślak.
Dziękuję.